Uszanowanie.
Uszanowanie, uszanowanie.
Jesteśmy pod galerią, pod Ikeą.
Dojechaliśmy. Ludzi, proszę Państwa, dużo.
No w sumie to można się było spodziewać, ale się nie zastanawialiśmy bardzo, dlatego że w sumie nie spieszy nam się bardzo, nie?
A zależało nam na tych potrawach tutaj.
<laughs> Zresztą nie, już myśleliśmy o jedzeniu po prostu z godzinę dobrą.
Szukanych, więc... No.
I to chyba byłoby ostatecznie najszybciej. Stoimy naprzeciwko Galerii Bronowice.
No dobra.
Kiedyś tutaj byłam. Jeszcze jak mieszkaliśmy w Zakopcu, to ta galeria...
Się budowała chyba, tak? Czy...
Nie, byłam tu. Już jakoś tu przyjeżdżałam, bo właśnie w czasach, kiedy jeszcze często się Ikea odwiedzało.
No. Tak. Kiedyś częściej. Zwłaszcza jak wyposażaliśmy, nie? Tak.
No, to często bywaliśmy tutaj.
Corollą, tak w ogóle z przyczepą jakiś.
No też. Dobra, biorę to. Wymyśliliśmy sobie, że nie bierzemy kurtek. Ja nie jestem przekonana, czy to jest dobry pomysł.
Co?
Mówię, że wymyśliliśmy sobie, że nie bierzemy kurtek. No teraz będziesz pił?
A co?
No jak mi jest zimno i chcę tam iść szybko. Czy ty to jesteś zorganizowany?
Ale mi jest ciepło.
Szybciej chodź.
Dobra, dobra.
No ale przecież w Ikei w środku na pewno będzie...
Ej! Poczekaj, jeszcze mi się to nie zeszło wszystko.
Aha, <laughs> ja zapomniałam.
Dobra.
<laughs> Zapomniałam.
Teraz będziesz pił.
<laughs> Czy ja już mogłam iść?
I ogień. No.
A ty już mnie dogonił.
Trzeba było, o, wózek mi weź.
<laughs> O Jezu, zapomniałam. <laughs> Całkowicie.
I w nogę.
<laughs> O Boże. A właśnie, powiem ci, że ciężko mi przychodzić do powolnego chodzenia, bo my jesteśmy całkowicie nieprzyzwyczajeni do takich rzeczy.
Ja też, ale ja się, wiesz, no.
No. Nie no, <laughs> idź wolniej, bo się tak spieszysz.
Idę szybko, to idę niepoprawnie. I no ja dla ciebie wszystko, no.
Się tak spieszysz bardzo, że... Nie spiesz się dla mnie, kochania. O Boże. Tych kurtek to nie wzięliśmy nie z lenistwa, tylko po prostu tam pewnie będzie gorąco w środku, więc chcieliśmy sobie oszczędzić już.
Ja to z lenistwa i w ogóle. No, nosił tam później. Zimno ci bardzo, boś lekki.
Jest mi trochę zimno, ale oczywiście dotrzymam ci towarzystwo, spokojnie. Powoli możemy iść wolniej, naprawdę.
No jak bym szedł wolniej, to będę szedł wolniej, no. Ale dobra, będę szedł normalnie, jak minę te drzwi obrotowe.
No w środku już.
Wejściowo, wyjściowe.
Dobrze. <laughs> Tak już sobie wymarzyłeś go?
Nie, no właśnie muszę unikać, wiesz, takiego chodzenia szybkiego, bo ja wtedy...
No wiem, że coś byś sobie tam pogarszasz coś, tak?
No i wtedy i to kolano niszczę i... Dobra. Dobra, dobra. Jest spoko.
Dobra.
Odkrzywiam nogę.
I idziesz normalnie.
Chodzę już normalnie.
No dobrze, to my idziemy.
Ale czekaj, my idziemy na górę, nie? Bo to jest teraz coś nowego tutaj.
To może właśnie...
A my wchodzimy na górę i tak najpewniej...
Zawsze było. Tak, że zawsze tak było chyba, nie?
Tu są schody?
A nie chcesz windą jechać?
Nie. Tu są schody.
Dobrze, proszę bardzo.
To jest w ogóle pierwszy wyjazd, na który jadę bez kul. To jest bardzo cool.
No tak już chodzisz dłuższy czas bez kul.
No tak, ale wyjazd, wiesz.
Aha, no tak.
Normalny człowiek to by kula weź na wszelki wypadek weź.
<laughs>
Ja na wszelki wypadek nie biorę, żeby mi nie były potrzebne też.
Tak mówiłeś dzisiaj, jak je wyjąłeś z samochodu, no.
No. O, już Kolesławem pachnie.
Kolesławem akurat. Myślę, że większe kolejki są w godzinach takich, wiesz.
Większa kolejka to dzisiaj była do zapiekanek w Radomiu, zobacz.
No właśnie. Dobra, wiesz co, bo tu jest dużo ludzi, kończę tutaj i widzimy się za chwilę.
No dobra, skończymy, no. Tak.